Drodzy widzowie, zastaliście mnie przy kolacji. Film nosi tytuł Nie miejcie zbyt dużych oczekiwań w stosunku do kanału Nie Te Chiny. W naszej obecnej sytuacji tworzenie czegokolwiek to już jest duży sukces. Jestem bardzo zajętym człowiekiem. Zarówno ja, jak i moja żona jesteśmy bardzo zajętymi ludźmi. Po pierwsze, dwójka małych dzieci. Jedno ma 3 lata, drugie ma 1 rok. Małe potwory. Ciężko jest, ciężko, także nie ma dużo czasu dla siebie, ale no tak wygląda sytuacja, więc no musicie, kurczę, musicie nie wymagać tak dużo od kanału Nie Te Chiny, tak mi się wydaje. Poza tym no, sytuacja zdrowotna naszego syna jest ciężka i skomplikowana. W następnych filmach będę mówił trochę więcej o tym. Ja nie mam za dużo wolnego czasu. Pracuję obecnie nad kilkoma projektami, które zarabiają pieniądze, także to jest główny priorytet, także ten YouTube to tak z doskoku trochę, więc w wolnym czasie nagrywam. No. Filmy są spontaniczne. Mamy brak jakiegokolwiek wyreżyserowania, brak cięć, brak edycji. No, chcę uchwycić rzeczywistość taka, jaka jest, prawdziwe życie. No. Na kanale Nie Te Chiny, prawdziwe życie w Chinach. Bez cięć, bez edycji. Kanał służy bardziej do zapisywania rodzinnych wspomnień niż sprzedawania siebie i zarabiania pieniędzy. Także, no, żeby też pamięć w telefonie trochę odciążyć, tak? Jak przerzucę filmy z telefonu na YouTube, no to wtedy mogę je wykasować na telefonie. No i na YouTubie będą i zawsze można do nich wrócić. A z telefonami wiadomo jak jest, czy z komputerami, pamięć zawsze może się, telefon się może zawsze zepsuć, czy komputer, tak? No.
No, a w każdym razie kanał taki jest bardziej lightowy. Poza tym ja nie muszę się dobrze prezentować. Na przykład podkoszulek mam brudny, bo karmiłem syna. Jedliśmy kolację, no i tak się zdarzyło, że mieliśmy splash. No teraz nie muszę nikomu nic udowadniać, nie muszę się dobrze prezentować, także w sumie tak lightowo podchodzę do tego wszystkiego. Mogę nagrywać co chcę, kiedy chcę, jak chcę, z kim chcę. No, głównie z dzieciakami będą filmy, żeby miały zapisane wspomnienia. Szkoda, że wcześniej nie zacząłem, zaraz jak się urodziły, bo wtedy by było jeszcze fajniej, no ale mamy dużo takich krótkich filmów nagranych telefonem, także będę je jakoś dodawał od czasu do czasu, żeby nie zginęło nic. No, An jak dorośnie, to będzie mogła sobie oglądać, jak miała 1 rok i 1 miesiąc. Także kanał nie jest dla pieniędzy. Poza tym chcemy też, żeby nasza rodzina w Polsce widziała, co u nas słychać. Zamiast wysyłać zdjęcia mailem, czy zdjęcia, czy filmy mailem, no to mogą sobie wejść na YouTube. Nie trzeba wysyłać do każdego maila. Mamy babcię w Polsce, dziadka, prababcię, ciotków, wujków, także każdy może sobie wejść i obejrzeć, co słychać u nas w Chinach. W ogóle się, kurczę, zestresowałem, jak dopłynęły do mnie komentarze, że ręka mi się trzęsie, albo że obraz się trzęsie. No, czasami się trzęsie.
Czasami się trzęsie, w sumie nawet często się będzie trząsł. Co jeszcze mogę powiedzieć w filmie o zminimalizowaniu oczekiwań? Z tymi oczekiwaniami to taki teraz problem jest w dzisiejszym świecie, że ludzie mają oczekiwania i później jest im ciężko spełniać te oczekiwania i się czują nieszczęśliwi, tak? A jak nie masz oczekiwań, to sobie żyjesz na luzie, nie stresujesz się. Poza tym miejcie na uwadze, że język polski teraz jest moim trzecim w sumie językiem. W Chinach już mieszkam około, no już prawie od 15 lat. Cała komunikacja moja na co dzień odbywa się po angielsku. Po angielsku, no i drugi, później chiński. No i w sumie polski to jest tak od czasu do czasu, jako mój trzeci język. No, także filmy będą takie spontaniczne, nagrywane telefonem. O, widzicie, na tym filmie mi się nie trzęsie ręka i obraz się nie trzęsie, bo fajnie sobie ustawiłem telefon na stole. Podparłem laptopem. Laptop podpiera miska z kurczakiem. Także tutaj mam stanowisko nagrywania w pełni profesjonalne. No, tło też niezłe jest. Także można się lansować. No, bardziej mi zależy na właśnie łapaniu takich codziennych momentów, zapisywanie rodzinnych wspomnień na kanale.
Jak mam wolny czas, to coś nakręcę. W międzyczasie pracy nad innymi projektami. No, dzieciaki też zabierają dużo czasu. Dwójka małych dzieci, poza tym też sytuacja naszego syna jest poważna, więc musimy mieć dużo czasu dla nich. No, tak to wygląda. To takie rozszerzenie do pierwszego filmu, który nagrałem i opublikowałem o nowym kanale w Chinach. Także teraz dzisiaj tylko takie dodatkowe informacje w celu zaprowadzenia porządku i nakierowania widzów na odpowiednie tory, czego mogą oczekiwać ode mnie i od kanału. No, zobaczymy, jak się rozwinie. Na razie wszystko idzie. Wszystko idzie dobrze, wszystko idzie zgodnie z planem, więc do zobaczenia następnym razem, drodzy widzowie.